No i okej, zajrzymy sobie dzisiaj, słuchajcie, do tego pakietu, który był osiedlony. Pszczoły już wychodzą, latają. Coś tu się dzieje. Zobaczymy, jak tam się zaczęły gospodarować. O, tu się jakieś utopiły. Nie, jeszcze łażą. Zaraz je wyciągniemy. Weźmiemy sobie tę podkarmiaczkę. No, zniknęło. Było chyba tutaj trzy litry, czy jakoś tak. O, proszę bardzo, zagospodarowane. Przez tą folię trochę mi aparat nie łapie ostrości. O, proszę bardzo. Ta klateczka to jest akurat przeciwwaga, także tutaj nie było matki. Matka była tutaj w klateczce żółtej. Zaraz sobie delikatnie rozsunę ramki i zobaczymy, czy już uwolniły matkę. O, uwolniły, że chyba uwolniły, to jeszcze przybudowały klateczkę do plastrów. Co tu się dzieje? Zaraz musimy obtrzepać dziewczyny. Nie, matka jeszcze jest. A, pszczoła tutaj zablokowała wyjście. Także musimy to usunąć, tą blokadę, bo matka nie wypuszczona. Ale zobaczcie, plastry. Ja na razie matkę odłożę tutaj obok. Zobaczcie. Plastry bardzo ładnie odbudowane. No tu klateczka akurat była wmurowana. Ale zobaczcie. No. Odbudowane, odciągnięte, nie było najmniejszego problemu. Pokarm jest już w ramkach, ten z podkarmiaczki. Czyli pakiet bardzo szybko. O, tu jakiś pyłek jest ciemny. Czyli już pracują, już jest nastrój pracy, już pracują. Zobaczcie, tu jest cztery rameczki odbudowane są. Uuu, ta to w ogóle jest ciężka. Zawalona to jest taka pokarmowa. Tam na dolnym korpusie też siedzą, jak widać. Ja to zrobię tak po prostu, że teraz tak, wyjmę skrzynkę pakietową i zrzucę je na jeden korpus. No i usunę tą pszczołę, która zablokowała nam wyjście matki. Dobrze, że sprawdziłem, widzicie, bo to... No, dobrze by było, bo to jest matka czerwiąca, matka unasieniona. Dobrze by było, żeby ona już tutaj ładnie nam czerwiła w tym pakiecie. Także tak to właśnie zrobię. Wyjmuję skrzynkę, zrzucam na jeden korpus i usunę tą pszczołę, która blokuje matkę, żeby wyszła i zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Tutaj mamy drugi pakiet, który był osadzany. Ten był osadzany wczoraj i zerkniemy sobie do niego, co one od wczoraj tak naprawdę zrobiły. Słuchajcie, czasami warto spojrzeć. O, tutaj ładnie z podkarmiaczki zniknęło. Większość tej podkarmiaczki jest pusta.
I zobaczmy, co tu się porobiło, słuchajcie. O, pszczoły są tutaj, tylko że tam się, kurde, sitopająk zamknął. Spadł nam sitopająk, który był, który trzymał klateczkę. I widzicie, tak to właśnie jest. Yy, czasami człowiek kręci filmy, nie? Siedzi, o, matka jest tutaj, matka jednak wyszła, czyli nie jest źle. Czyli to mogę, tego sitopająka mogę stąd na dobrą sprawę zabrać. Tak, tą klateczkę mogę też, bo ona była właśnie przeciwwagą i żeby mi się nie zsunęła do środka, to obciążyłem sitopająkiem. I sitopająk się zsunął, ale widzę, że matka tutaj łazi. Gdzie ona była? No, gdzieś polazła teraz. Ale tak to właśnie, słuchajcie, jest czasami, że siedzę, robię coś na pasiece, nie? I robię to na przykład, wiecie o co chodzi, pięćdziesiąt razy, nie? I pięćdziesiąt razy wszystko jest tak samo, wszystko ładnie wychodzi, yy, biorą z podkarmiaczki, budują, wychodzą, nie? No i widzicie, i człowiek chce nagrać po prostu film, to jakiś sitopająk spadnie i zablokuje wyjście, a to to, a to tamto, wiecznie coś na złość się człowiekowi dzieje. Dobra, słuchajcie, widzę, że tę rameczkę, która jest najbliżej wyjścia do podkarmiaczki, one sobie tutaj zaczęły zagospodarowywać, więc ja im po prostu inne rameczki tutaj podsunę. No, spasowanie elementów tutaj i ramek to też wiele zostawia do życzenia czasami. O, i takim to zrobię, bo tu, tu, tutaj jest wyjście z podkarmiaczki, tu mają te folie. O, i zaczęły budować sobie, a, dobra, jedną ramkę muszę odsunąć, żeby mi podkarmiaczka prosto stała. O. I tu, gdzie miały wyjście, gdzie wyłaziły do pokarmu, tam sobie zaczęły budować. Także stawiam im tutaj to z powrotem. Zaraz im jeszcze doleję, bo widzę, że tutaj ładnie wzięły. Coś tam budują. No i dobrze, niech budują. Matka, widziałem, wyszła, także wszystko fajnie. Mam nadzieję, że szybko będzie czerwić i rodzinka szybko odbije.